Upadam, wciąż upadam, długo lecę w dół. Podnoszę, się podnoszę, Jak wiele muszę mieć sił, barwy dnia ja w nich tonę. Myśli wirują po głowie Chcę się swobodnie unosić Zrzucam te betonowe buty I wiem, że mogę, wiem, że mogę Choć ma pod skórą coś jakby strach Lecz mimo tego wiem, że mogę Się, na nowo zbierasz w sobie, jak wiele w tobie jest sił. Światło niech w tobie płonie i myśli wirują po głowie. Chcesz się swobodnie unosić i zrzucasz te betonowe buty. I wiem, że mogę, wiem, że mogę. Każdy strach Lecz mimo tego Większe mogę Zanurzyć się W bezmiarze Mian I większe mogę Jadę, nie ma na co czekać wiesz? Jadę, bo będzie szybko Cały świat wygląda mnie przez Mam dobre żywo, ty nie będziesz miał czego na pewno Mam tam najlepszy wóz, najszybszy w mieście zawsze chciałem, chciałem mieć taką bestię Teraz Zamiast stwierdza ekipę całą. Telefon dzwoni chaos Ha! Hey, a ty gdzie jesteś? Które jest godzina? Z już jadę, nie, już się widzę, już się widzę Otwieram futkę, z gracją, trapiam się welu Odpalam furę, włączam tunel Jadę do celu, pedal w podłodze Na drodze znów królem jestem